Cześć, witajcie. Z tej strony Tomek Rymanowski, RehaFit Academy. Tematem dzisiejszego filmu będzie ból i sztywność łydek. Jeżeli cierpicie z tego powodu, zapoznajcie się z moim filmem, bo dziś przedstawię Wam trzy bardzo skuteczne sposoby, jak pozbyć się dolegliwości z obszaru naszych łydek. Oczywiście trzeci sposób będzie najciekawszy, zostańcie więc do końca tego filmu. Myślę, że jeszcze z takim rozwiązaniem się nie spotkaliście, a jeżeli się spotkaliście, to jest ono naprawdę na tę chwilę niepopularne, ale szczerze wierzę, że z czasem zyska na popularności i coraz więcej osób przekona się do rozwiązań tego typu. A więc nie przedłużając, przechodzę do pierwszej techniki. Dzisiaj trzy skuteczne sposoby na walkę z bólem, napięciem w obszarze łydek. Kochani, w pierwszej kolejności chciałbym porozmawiać o popularnym rozciąganiu, bo rozciągać łydkę trzeba umieć. No właśnie, jakie są różnice pomiędzy rozciąganiem mięśnia brzuchatego łydki a mięśnia płaszczkowatego? Teraz, gdy moja prawa noga ustawi się w taki sposób, że mój staw kolanowy jest prosty, to będę rozciągał mięsień brzuchaty łydki. Dlaczego? Bo mięsień brzuchaty łydki, oprócz tego, że wykonuje taki ruch, a właściwie jest odpowiedzialny za ruch wspięcia na palce, to nie możemy zapominać, że jest też zginaczem stawu kolanowego. A więc rozciągając łydkę, a właściwie mięsień brzuchaty łydki, musimy pamiętać o tym, aby rozciągnąć jego przyczep bliższy oraz dalszy. A więc jeśli czujesz napięcie, zmęczenie, skurcze w obszarze łydek, warto w pierwszej kolejności ustawić się w takiej pozycji wykrocznej. Jedna noga jest z tyłu, stopy ani nie skręcasz na zewnątrz, ani do wewnątrz. Starasz się utrzymywać piętę ustawioną centralnie. Bardzo istotne jest to, aby staw kolanowy był wyprostowany. Możesz delikatnie się pochylić, możesz popracować w taki sposób delikatnej pulsacji, ale najlepszym rozwiązaniem będzie złapanie takiego maksymalnego rozciągnięcia, które oczywiście będzie przez Ciebie tolerowane, bo to nie ma sprawiać Ci bólu, to ma przynosić ulgę. Ciągle masz bazować na uczuciu rozciągnięcia. No będzie takie statyczne ustawienie, złapanie tego maksymalnego rozciągnięcia i zastygnięcie w tej pozycji około sześćdziesięciu sekund. No ale wcześniej powiedziałem, że rozciąganie łydki to tak naprawdę nie jest prosta sprawa, jeżeli zapominamy o tym, by rozciągnąć oprócz mięśnia brzuchatego łydki mięsień płaszczkowaty. I jak to zrobić? Pozycja jest taka sama, ale jest pewna zasadnicza różnica.
Jeżeli chcę popracować nad mięśniem płaszczkowatym, muszę teraz wykonać zgięcie w stawie kolanowym, ponieważ mięsień płaszczkowaty nie ma wpływu na staw kolanowy. Pełni on funkcję, a właściwie odpowiada, podobnie tak jak mięsień brzuchaty łydki, za ten ruch, czyli za ruch wspięcia na palce. A więc jeżeli ja chcę rozciągnąć mięsień płaszczkowaty, który de facto znajduje się pod mięśniem brzuchatym, to muszę ustawić mój staw kolanowy w zgięciu, tak by na wysokości stawu skokowego zrobić troszeczkę większą dźwignię. Tak więc widzisz, ta, ta pozycja będzie się różnić, bo w pierwszej kolejności mieliśmy nogę wyprostowaną w stawie kolanowym, a teraz staram się dotknąć jakby kolanem do ziemi. I teraz będę rozciągał mięsień płaszczkowaty. I bardzo często osoby z przewlekłym bólem napięciowym, ze skurczami łydek, pracują z mięśniem brzuchatym łydki, natomiast zapominają o tym, by opracować mięsień płaszczkowaty. A więc podsumowując tę część, pamiętaj o tym, by w pierwszej kolejności noga była, była wyprostowana, w drugiej kolejności, w drugiej pozycji zegnij staw kolanowy i również zastygnij na czas około sześćdziesięciu sekund. Taka pozycja, to rozciąganie ma Ci zająć około dwie minuty, a my przechodzimy do kolejnej techniki. Kochani, sposób numer dwa, czyli popularne rolowanie, rozluźnianie mięśniowo-powięziowe. Możemy wykorzystać taki wałek, możemy wykorzystać piłeczkę do bardziej punktowej, miejscowej pracy. Jak rolować łydkę w przypadku przewlekłego napięcia, skurczu, bolesności, sztywności? No oczywiście zajmiemy się rolowaniem mięśnia brzuchatego łydki. Możemy wykonywać taki ruch, że pracujemy sobie wzdłuż przebiegu łydki, dojeżdżamy właściwie do samej kości piętowej, rolujemy też oczywiście ścięgna Achillesa, pracujemy na mięśniu brzuchatym, możemy przesunąć wałek bardziej w kierunku dołu podkolanowego, możemy właściwie też wałkiem delikatnie popracować właśnie w tym obszarze, bo pamiętacie, co mówiłem przed chwilą, pokazując Wam pierwszą technikę? Mięsień brzuchaty łydki będzie przyczepiał się do kości udowej. Tak więc no, my musimy wziąć pod uwagę obszar, jeżeli chodzi o staw kolanowy, a dokładniej y, dół podkolanowy, no bo tamtędy przebiegają początkowe przyczepy, tam właściwie się znajdują początkowe przyczepy mięśnia brzuchatego łydki. Jeżeli znajdziesz sobie jakiś punkt, który będzie się wyróżniał na tle pozostałych, powiedzmy, że jest to to miejsce, to możesz też popracować nad funkcją zgięcia grzbietowego i podeszwowego stopy. A więc uciskam nadmiernie napięte, bolesne włókna mięśnia brzuchatego łydki i zaczynam pracować stopą, tak by uelastycznić Achillesa i uelastycznić mięsień brzuchaty łydki. Jak zintensyfikować tę pozycję, jeżeli docisk samej nogi będzie niewystarczający? W ten sposób. Pracuję sobie drugą nogą, delikatnie ciężar drugiej nogi będzie dociążał nogę opracowywaną i również mogę popracować sobie w taki sposób, że będę wykonywał zgięcie grzbietowe i zgięcie podeszwowe. Jeżeli chcę popracować bardziej na stronie zewnętrznej, wystarczy, że przekręcę moją nogę i znowu szukam sobie punktu, który jest bolesny, tkliwy. Jeżeli chcę popracować przyśrodkowo, wystarczy, że wykonam taki ruch i będę masował, rolował łydkę. Tak więc warto korzystać z wałków do rozluźniania mięśniowo-powięziowego i tak jak wcześniej wspomniałem, może być to płaski wałek, może być to piłeczka, bardziej punktowe działanie, bardziej precyzyjne. Wystarczy, że na małej piłce położysz łydkę i dasz się tym tkankom zatopić, zagłębić, rozluźnić. Pamiętaj, że rolowanie albo rozluźnianie punktowe piłeczką też powinno trwać odpowiednio długo. Mam tutaj na myśli czas około minuty dwóch i wtedy możesz sobie przejść do następnych technik. Możesz zacząć od rolowania albo rozciągania, możesz mieszać te techniki. A teraz czas na niestandardową technikę, którą chciałbym się z Wami podzielić, a właściwie nowinkę technologiczną, którą stosuję sam na sobie, stosuję w gabinecie. Jest to mega przyjemne rozwiązanie, także jestem bardzo ciekawy, co będziecie sądzić na ten temat. Oczywiście podzielcie się swoją opinią na temat samego konceptu tego urządzenia, tak, bo jest to urządzenie, w komentarzu. Co myślicie na ten temat? Czy jest to fajne rozwiązanie? Czy chcielibyście nabyć takie urządzenie do pracy z łydkami? I uwaga, nie będzie to masażer pneumatyczny. Jeśli tak, ułatwię Wam sprawę, bo zostawiam link do tego urządzenia w opisie tego filmu. Nie trzymam Was dłużej w niepewności, przechodzimy do trzeciej techniki. Kochani, trzecia technika, a więc wykorzystanie rękawów do masażu uciskowego łydek. Są to rękawy firmy S K G. Korzystam z nich na co dzień. Jeżeli biegasz, jeździsz na rowerze, dużo maszerujesz albo pracujesz w biurze i czujesz, że Twoje łydki są spięte, to jest to niesamowite rozwiązanie, bo możesz się porozciągać, porolować, a później po męczącym dniu położyć się przed telewizorem, założyć rękawy i delektować się ich pracą, a właściwie efektem, jakie Ci dadzą. Rękaw wygląda w ten sposób. Za chwilę go sobie odpalę. Uwaga!
Jest tutaj też opcja grzania, tak więc jest to naprawdę bardzo, ale to bardzo przyjemne. Co jest w tym wszystkim najważniejsze i co w tym wszystkim jest super, jeżeli chodzi o pracę z tymi rękawami, to to, że zobaczcie, że te rękawy obejmują moją łydkę, która nie należy do najmniejszych. Tak więc jeżeli myślicie o zakupie takich rękawów i zastanawiacie się, czy zdadzą egzamin w przypadku męskich nóg, to jak najbardziej tak. W przypadku pań to nie ulega to żadnej wątpliwości. Zakładam sobie te rękawy. Delikatnie je ścisnę bardziej. Odpalam jeden. Odpalam drugi. I ustawiam sobie tryb. Temperatura. Temperatura. Bardzo możliwe, że słyszycie, jak się pompują. Niesamowite uczucie. Bardzo przyjemne. Nie muszę nic robić. I one naprawdę bardzo mocno ściskają moje łydki. Bardzo mocno. Tak więc to nie jest takie dotykanie, uciskanie, delikatne, bardzo przygniatanie. Naprawdę to czuć. One bardzo intensywnie pracują. Teraz w zależności od trybu czuję, że to powietrze, ta kompresja się przemieszcza. To bardzo przypomina masaż. To powietrze przechodzi w taki sposób, że moja łydka czuje, jakby była właśnie w różnych punktach ugniatana. Na początku, jak te rękawy się pompują, to jest kompresja na samej łydce, a właśnie na całej łydce. Później to powietrze się przemieszcza. Tak więc jest timer, jest temperatura, są różne tryby. Uniwersalny rozmiar, który będzie pasował na męską, jak i żeńską łydkę. Tak więc jak jesteś po bieganiu, maszerowaniu, coś niesamowitego. Zabierasz takie dwa rękawy w walizkę, mogą z tobą pojechać wszędzie. Ale jeśli spędzisz dużo czasu w półbutach, jeśli siedzisz w biurze, podróżujesz, czujesz, że twoje nogi są opuchnięte, obolałe, ciężkie, no to jest coś niesamowitego. Można sobie odpalić jakiś film, posłuchać muzyki w pozycji siedzącej, leżącej, nie ma to właściwie znaczenia. Myślę, że można by w tych rękawach śmiało też chodzić po mieszkaniu, po hotelu, jeżeli będziesz na wyjeździe.
i cieszyć się z tego, jak pracują. Tak więc to były trzy sposoby skutecznej pracy z nadmiernie napiętymi i bolesnymi łydkami. Ja spędzę tutaj jeszcze chwilę, podelektuję się tym, jak pracują rękawy, a Was zapraszam do śledzenia mojego kanału. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało zadawajcie je w komentarzu, chętnie odpowiem. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pozdrawiam Was. Cześć!